Cześć! Święta coraz bliżej, a my mamy dla Was pomysł na kolejne kreatywne działanie. Tym razem choinka. Nie kupiona ze sklepu, sztuczna lub żywa, a zrobiona własnoręcznie. Zapraszam do filmiku. Aby wykonać taką choinkę, potrzebujecie kilka bardzo ważnych rzeczy. Po pierwsze, drewno, listewki, jedna grubsza, która będzie trzonem całej choinki, e, i kilka cieńszych, które będą się składały na nasze gałęzie. Wkręty, wyrzynarka i ewentualnie farba. Zanim zaczniecie malować deski i szykować się do swojej choinki, pamiętajcie o tym, żeby oczyścić je papierem ściernym. Następnie przechodzimy do malowania. Ja swoją choinkę pobieliłam, e, dlatego że chciałam uzyskać bardzo fajny efekt e, widoczności e, faktury samego drewna. Natomiast Wy możecie ją pomalować na dowolny kolor, e, jaki tylko chcecie. Drzewo pomalowane? Świetnie! Zaczynamy wycinanie kształtu choinki. Przybijcie sobie cienkie listewki do Waszego głównego trzona w takich odległościach, jak tylko chcecie. Możecie się zasugerować odległościami, które ja zastosowałam w mojej choince. Następnie odwracacie ją na lewą stronę i za pomocą e, na przykład poziomnicy wycinacie e, kształt swojej choinki. I zabieracie się za wycinanie wyrzynarką. Polecam wyrzynarkę, ponieważ najmniej będzie szczerbiła nam e, drewno, no i jest najszybsza w obsłudze. Jeśli kształt Waszej choinki jest gotowy, pomyślcie również o stojaku. Ja zastosowałam zwykły plaster drewna, który przykleiłam do naszej choinki za pomocą kleju na gorąco. Naprawdę to działa. I tak oto Wasza choinka jest gotowa i czeka na ubranie. Polecam naturalne ozdoby, jutę, pomarańcze, pierniki, drewno, ale oczywiście wybór należy do Was. Tego typu choinka jest bardzo fajną alternatywą dla zwykłych bożonarodzeniowych drzewek. Jest też fajną opcją dla osób, które cenią sobie minimalizm i nie chcą zajmować swojej przestrzeni domowej. A poza tym jest też fajnym sposobem, żeby wspólnie spędzić czas ze swoją rodziną przy wykonywaniu takiego e, fajnego drewnianego drzewka. Mam nadzieję, że nasza propozycja choinki bardzo Wam się spodoba i pochwalicie się ze zdjęciami swoich drzewek w komentarzach pod tym postem. Bardzo dziękuję za, za uwagę i do zobaczenia na kolejnych tutorialach. Na razie!